O, to jest najlepsze, co w życiu widziałem. Taki winny szwedzki stół. Tutaj się kupuje wstęp za jedynie 2,5 euro. Przepraszam, bo ja już jestem troszeczkę pijany i może beblam. Ale tak, za te 2,5 euro można podchodzić do 5 różnych stanowisk i testować wina bez końca. No i jeszcze zagryzać czekoladą. Najlepsze jest na stanowisku pierwszym, gdzie jest biała czekolada o smaku bodajże pomarańczowym. To ono jest najmniej słodkie, ale natomiast ostatnie stanowisko, wino z 1999 roku, jest najładniejsze. Zaraz pokażę, jakie ładne. Can you smile? <laughs> I to jest właśnie najwspanialsze stanowisko w tym budynku. Czekolada jest imbirowa. Ginger chocolate. Ale za to jakie dziewczyny. <laughs> I to jest właśnie najfajniejsze. Ja już jestem taki, że tak powiem, rozweselony po tej ilości wina, co ja tutaj wyżłopałem, że ja już nie wiem, jak ja trafię do domu. To jest kolejna moja wycieczka, na której trzeźwy, no niestety nie będę. O, a tutaj jeszcze na zewnętrznej też są panie bardzo ładnie ubrane. O, <laughs> hello, it's very good. <laughs> Thank you.
If you want now, exist an explication about the wine if you want. It's okay.
Yes, yes.
Thank you.
A tak jeszcze szczerze powiem do kamery, że jeżeli miałbym kupować te wino z Madery, one się nazywa chyba, tutaj jest nazwa, ciemne to są słodkie wina, to no niestety preferuję tańsze i smaczniejsze, dostępne także w Polsce, nazywa się Mateusz, czy Mateus, w takiej oryginalnej butelce i ono jest smaczniejsze od tego z Madery. W ogóle te wino z Madery miałem okazję wizytować przed chwilą winiarnię. Tam też częstowali winem, ale już lepiej zapłacić te 2,5 euro i pić ile się chce, niż tam dostać taką lampeczkę na spróbowania. Ono dojrzewa, że tak powiem, w cieple. No i jest doprawiane spirytusem.
Także tak naprawdę ono ma taki słodki i karmelowy posmak, te wino. Jak dla mnie za słodkie. Dobra, to może jeszcze jedno na odchodne. Obrigado. Dobra, to już ostatnia lampka, bo mnie wyniosą. Bo ono naprawdę, te wino ma troszeczkę więcej alkoholu niż standardowo. A zaraz sprawdzę, ile ma alkoholu. Alkohol...
18.5%. 18 and a half.
A, nie, no to normalnie, 18% ma alkoholu. Obrigado.